Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ultimate Team. Dzisiaj wam pokażę nowy skład, który chcę sobie złożyć. I jest to czarny skład, że tak powiem. Będzie składał się on z samych informów. Wiem, że to trochę zajmie, żeby utworzyć taki skład, ale myślę, że jest to do wykonania. To znaczy, taki jest minus całego tego pomysłu, że nie mogę zmieniać formacji. Czyli niestety będę grał formacjami takimi, jakich ich już mam. No chyba, że będę kupował teraz sobie innych ziomów, ale ogólnie 4-1-2-1-2 chyba to będzie ta formacja, na której będzie się opierało to wszystko. Jak widzicie, już mamy tutaj Kina, Soldado, Di Maria i na bramce Rui Patricio, czyli to byli moi wszyscy ci, którzy już tam u mnie gdzieś w składach się przewijali. I stwierdziłem, że dlaczego nie wykorzystać, dlaczego nie zrobić nowego składu składającego się właśnie z czarnych kart. Takich składów jeszcze nie widziałem. Przynajmniej nie miałem przyjemności grać z takimi, także możecie pisać, jakich tanich czarnych zawodników mogę kupić tutaj na atak, LP, LO, dwóch środkowych obrońców i środkowy defensywny pomocnik w miarę ok. Najlepiej, żeby to była może Liga Hiszpańska lub no najlepiej hiszpańska. Ale ogólnie zobaczymy. Angielska też może być, tutaj nie chodzi o zgranie, bardziej for fun będziemy to sobie grać. Skład MLS, to tak wiecie, dalej brakuje mi tego jednego środkowego obrońcy. No i RKS Hub to ten nominalny skład, który wiecie, ostatnio przeszedł troszkę zmian. Ogólnie rzecz biorąc, gra mi się już nim całkiem, całkiem fajnie. Zastanawiam się tylko nad Özilem i Soldado, który Soldado ostatnio niezbyt fajnie mi gra, chociaż co mnie dziwi, bo jednak kupiłem go po to, żeby oddawał dużo fajnych strzałów z dystansu. No i mam zamiar też kupić Soldado w przyszłości, tego 89. Zobaczę, czy mi się to uda zrobić. <clears throat> Może jakimś cudem uda mi się zdobyć w niedługim czasie 200 tysięcy, no to wydałbym pewnie na jakichś tam informów i spróbował tworzyć sobie ten skład lub kupił po prostu, mogę grać na czerwono, lub kupił po prostu tego Falcao lepszego. Nie wiem, co wolicie, nie wiem, jak wolicie, także głosujcie, komentujcie. Co to za skład? Dwóch srebrnych, jeden czarny, reszta złota, Courtois na bramce. Myślę, że będzie ciekawie. Ogólnie kupiłem też te nowe żółte stroje, nie pytajcie, kogo to są i tak dalej, bo nie mam zielonego pojęcia. Także, ale zjebałem. Też zaczynam ogólnie, coraz mniej będę grał w Ultimate'a, będę starał się przyłożyć do Esla. Jeszcze tylko mam w planach kupić jakiegoś pada, albo może mi się uda no ogólnie skombinować pada, na którym będę w stanie grać. Bo na tym już jest naprawdę, że tak powiem, to nie jest pad do Esla.
Tam jednak... Soldado, ledwo co to powiedziałem, że nie strzela mi bramek, że gra słabo. I patrzcie, jaka odpowiedź. Piąta minuta, trochę przypadkowo tutaj piłka odbija się od obrońcy, który próbuje wybić. <laughs> No i mamy bramkę. Naprawdę fajnie. Prtano. Dzisiaj pierwszy meczyk znowu. Zawsze muszę nagrywać dla was te pierwsze mecze. No nie wiem dlaczego, no ale tak już się składa. Falcao. Ajajaj. Ciekaw jestem, kto będzie teraz w drużynie tygodnia. Bardzo jestem ciekaw, czy to będzie zależało od meczu Realu z Barceloną trochę pewnie. No nie wiem, czy Di Maria kolejny raz, to by było troszkę dziwne. Ale ogólnie fajnie mi się spisuje. No to panie sędzio! Żeby mi tu nie uciekł, żeby mi tu nie uciekł. Tak jest, wyczekałem. Uff. Dobrze, Iker, dobrze. Ależ mi podaje. Ach. Jestem w stanie tak fajnie grać piłką od razu od pierwszego meczu. Nie wiem dlaczego, tak zawsze chaotycznie bardzo gram. A ogólnie po wczorajszym meczu, nie wiem jak tam wrażenie u was, ale u mnie naprawdę świetne. W końcu się doczekałem takiego Realu Madryt, jaki chciałbym oglądać. Co z tego, że Barcelona ich mają też 100% nawet posiadania piłki, ale liczy się to, co w sieci. Oj, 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 Falcao. Także naprawdę to mnie cieszy. Wiadomo, że liga już jest raczej przegrana przez ten początek niezbyt fajny i ogólnie przez postawę Realu Madryt w lidze w tym roku. Ale sądzę, że o Puchar Króla można powalczyć spokojnie. A co do Ligi Mistrzów, to wszystko się okaże w najbliższym czasie. Po rewanżu z Manchesterem, jeśli uda się awansować, to sądzę, że droga dalej już będzie prostsza. Tym bardziej, że według mnie Barcelona pożegna się także z Ligą Mistrzów. Nie mówcie, że to karny. Ależ kapelusza. Spróbuję uderzyć karne, tak jak ostatnio próbowałem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale chyba za mocno uderzyłem. Tak jest, poprzeczka. Za mocno, ale naprawdę troszkę lżej jeszcze to muszę dopracować. I będzie bez szans raczej bramkarz. To powinna być bramka, ale jak zawsze muszę trafić poprzeczkę. Jakieś lagozaury? Nie, myślałem. Ładnie chodzi. Ładny wynik. Raczej nie zagraża w ogóle mojej bramce. Na razie tam jedna sytuacja, którą uspokoiłem od razu szybko.
Tak jest, obracaj się. O, jakie głupie wybicie teraz. Przelagło i... Naprawdę podobała mi się znowu gra Varana. On powinien dostać troszkę więcej gwiazdek w FIFA może w następnej. Bo gość jest świetny moim zdaniem. Nie było spalonego, Falcao. Ajajaj. Nie tak to miało wyglądać. Ramos żółta kartka pewnie. Ogólnie wczoraj sędzia coś chyba mało żółtych kartek chciał pokazywać, bo raczej próbował je oszczędzać, że tak powiem. Pokazał chyba tylko 3 albo 4 żółte kartki, o ile się nie mylę. Dawaj tą piłę. Nie, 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 to jeszcze nie jest to. Znaczy, nie mam takiego wyczucia w tych pierwszych meczach. Nie wiem o co kaman, ale następnym razem może rozgrzewkę <laughs> jakąś sobie zrobię, jakiś jeden meczyk zagram. Na spokojnie. Oj, Modric z głowy to ciężko troszkę. Pięknie. O, jakby go Falcao tu wyprzedził. Praktycznie sam na sam. Tak jest, Pepe. Troszkę spokojniej grać piłką. Nalajcie. Nie pali się. I... Ajajajaj. Uderz! Kurde. Troszkę mocniej, troszkę mocniej by było pewnie. Świetnie, Ramos. Oh. Chciałbym przyjebać sobie tak z dystansu. Dobra, dobra, dobra. Soldado. Delikatnie w pole karne i... Nie, to też nie jest to. 40 minuta, już prawie końcówka tej pierwszej połowy, żeby nie dać sobie do bramki dojść teraz jeszcze. Co to on ma za tych jakichś zapierdalaków tutaj? Mniejsza z tym. Ech. Na razie groźnego nic nie zrobił pod moją bramką. Wszystko to dzieje się raczej u niego na połowie. W sumie się nie dziwię, z takim składem na pewno nie jest łatwo grać. Tak jest. Więc to dojdzie do tego. Aaaa, faul, faul. Nie. Tak jest, Falcao. Co on robi? What the fuck, że tak się spytam.
Tutaj wchodzi Karim. I tak po słupku Di Maria strzela bramkę. A propos Di Marii, to naprawdę świetny meczyk wczoraj rozegrał gość. Był wszędzie, po prostu i w obronie, i w ataku. Troszkę na początku mi się niezbyt spodobało to ten faul na Messi, troszkę niepotrzebny. Ale jednak się nic nie stało poważnego, więc... O, graj! Nie dojdę. Stał w miejscu. Koniec pierwszej połowy. 2-0, dobry wynik. Di Maria i Soldado. Soldado, który w końcu zaczął strzelać. Patrzcie, 10 strzałów moich, jeden strzał jego na bramkę. Także i tak mało wpadło, że tak powiem. W drugim meczu postaram się... W drugim meczu. W drugiej połowie postaram się zagrać troszkę skuteczniej. Może jakieś... No nie laguj teraz. Nie wiem, czy się wbije przed niego, ale... O kurde. Dobrze. No fuck. Jedź, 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 jedź. Jest tu ktoś na dole? Nie, chyba. Kurde, no nie wiem dlaczego zaczęło lagować teraz, no fuck. Się może źle skończyć dla mnie. W lagach to jest tyle przypadków, że ja pierdzielę. <sighs> No ale co, no nie będę wychodził, jest 2-0. 2-1. Fellaini. Mówiłem, podbijała się, podbijała i wpadła jakimś cudem. Nie wiem jak to się stało, no, ale mniejsza z tym. Żeby tylko lagi puściły, to na pewno skopię mu dupsko. Dobra. Jest lepiej. Pasuje jakąś bramkę wpakować. Na przykład teraz. Up. Kurde, no fajnie. Ależ go wkręcił. <laughs> Świetna akcja Falcao, naprawdę świetnie. Trochę przypadków przy tym strzale Benzemy, ale naprawdę reszta akcji zajebista. I znowu się lagi zaczynają. No co to ma być w ogóle? Dobra, skoro tak, to muszę dłużej piłką grać po prostu. Patrzcie, no klatka stopa z czasem jest. Di Maria, jedź tam na skrzydle. Nie zdążyłem nawet skręcić.
No nie, no bierz mu tą piłkę. Tak jest, Falcao. Czyżby kolega już przestał grać? Nie, jest dalej w grze. Dobrze, Pepe. No, faul! Tak jest. Luka Modric delikatnie tutaj. Ajajaj, czemu Soldado się do tego nie rzucił? Nie wiem, czy ja mam piłkę, czy on. Boże, neta z Kambodży jak się ma, to tak to jest. I znowu tutaj wychodzimy, tu asekurujemy. I albo trafi, albo nie. Mertens. 67 minuta. 3-2. Drugi raz lagi, drugi raz bramka. No świetnie po prostu. Skuteczność masz zajebistą, koleś. Aha. Czyżby? Tak, pierwszy mecz zawsze musi przegrany być u mnie akurat to. Wiecie, o co chodzi. Także nie jest źle na razie. Oj, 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 ależ mu dałem tutaj sobie pojechać i zjebał teraz zamiast podać do góry. Miałby pewną bramkę praktycznie. I kurde, znowu lag. Trzeci lag, trzeci raz, no, to nie wierzę. Fellaini. <sighs> What the fuck. Jak tu się nie wkurwiać, no. Jak ja lubię, jak oni mają lagi, po prostu uwielbiam to. Kurwa. Wszystko było okej, zaczęło się pierdzielić przez te lagozaury zasrane i teraz muszę się męczyć. O, ciekawe, czy mnie złapiesz. Vermaelen. Tak jest, jazda z nim. Ładnie, kto to był? Soldado. W tym meczu naprawdę fajnie gra. Żebym się tak nie spodziewał takiego czegoś. Oj, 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 troszkę lżej.
Fuck, nie fauluj. No i teraz nie dogonię. Mirelas. Ramos i tam wchodzi. Dobrze, zablokował, ale... Tak, wpadła pod nogi. Uff, cholera. 10 minut do końca. Strasznie mało czasu. Ale może teraz, Soldado. Soldado, lewa noga. Ajajaj. Dobre te strzały ma jednak z dystansu. Xabi Alonso i leć, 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 leć. Pepe! Słupek! No way. Co to było? Czekajcie, bo on tutaj będzie grał teraz. Muszę go połapać. Jeszcze raz nawin, dobrze. Ja pierdzielę. Jak pech to pech. Kurde, mogłem od razu biec Soldado. Fu, Falcao, fuck, że mi się myli. 86. minuta, jeszcze jedna akcja może. Aha, to będzie ostatnia chyba już. Teraz stracę, to dupa. Dupa zbita, jak to mówią. 89, no zajebiście. I na dół. Uderz. <laughs> Nie wierzę. Jeszcze, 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 jeszcze. Ale się chłopak tam pewnie po gaciach już robi. Uuu, nie dojdę, nie dojdę do tego, nie dojdę. Kurde, koniec. No i 3-3, niestety nie udało się, trochę pechowo. Także komentujcie pod spodem, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia i piona.